Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o Indomorfie, połączeniu jednej z najagresywniejszych wersji obcego z najstraszniejszą hybrydą dinozaurów. Społeczność fanów obu uniwersów była tak zaciekawiona połączeniem tych dwóch stworzeń, że dzięki temu jestem wam w stanie przedstawić dzisiaj jego historię. Wszystko zaczęło się od opuszczonego statku kosmicznego Space Jockeyów, który przez zapamiętane współrzędne Ziemi udał się na naszą rodzimą planetę. Na jego pokładzie znajdowały się pojemniki z tajemniczą substancją zwaną czarną mazią, która przez nieszczelności w kadłubie statku wydostała się na zewnątrz i zaczęła wpływać na ziemski ekosystem. Podobnie jak na innych planetach, ziemska roślinność wykształciła nowe odmiany, w tym tajemniczą grzybnię, która wykrywała drgania w otoczeniu, po czym wypuszczała tajemnicze zarodniki. Do tych pechowych wydarzeń doszło na Isla Nublar. W pewnym momencie, tuż obok siedliska nowej inwazyjnej grzybni, przemieszczał się Indominus Rex. Został natychmiast zainfekowany przez pasożyta, jednak na tamten moment nie był tego świadomy. Dopiero po kilku godzinach jego wielkie cielsko legło na ziemi, rozprute przez mutację obcego. Z połączenia genów Neomorfa i Indominusa narodził się ultraagresywny Indomorf. Stwór ten w swojej dojrzałej formie mierzył 10 metrów długości, 5 metrów wysokości i ważył blisko 6 ton. Był mniejszy od swojego nosiciela, jednak znacznie szybszy i silniejszy. Jego łeb był podłużny i masywny, podobnie jak Neomorf nie posiadał oczu, a z jego paszczy usianej zębami wysuwała się dodatkowa górna szczęka, potrafiąca impetem uderzenia przebić stalowe płyty. Jego gargantuiczna budowa ciała przypominała bardziej efekt wymieszania zbyt pokrewnej puli genów i na pierwszy rzut oka przypominała pokraczną deformację. Z pleców wyrastały mu potężne kolce zabezpieczające jego kark, zaś silne chwytne przednie łapy z łatwością przytrzymywały znacznie większe ofiary. Budowa fizyczna nie była jednak w nim najbardziej przerażająca. Jego hiperagresywne zachowanie zaskakiwało każdego. Bez wahania wybijał całe stada zauropodów, powalił tyranozaura. Zrobił to bez trudu, gdyż siła zgryzu Rexy nie była wystarczająca, aby przebić jego wyjątkowo grubą skórę. Dzięki swojej szybkości i umiejętności pływania zaatakował nawet mozozaura, który niczego nieświadomy został z impetem zaatakowany w jego najsłabszy punkt, czyli brzuch. Historia tego stworzenia, jaką znamy, kończy się po wybiciu całego ekosystemu wyspy i podczas sceny, gdy wchodzi do morza i płynie w stronę archipelagu widocznego na horyzoncie. Jak myślicie, co było dalej? Dajcie znać w komentarzu. W ramach ciekawostki, za stworzenie tej koncepcji odpowiedzialny jest artysta grafik Raf Herrera Lamotte. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!